W kolejny dzień wybieramy się w podróż śladami Pana Jezusa i odwiedzamy te miejscowości, gdzie żył Pan Jezus, gdzie czynił takie wielkie cuda, jakby chociaż ten cud, który wydarzył się dzisiaj, cud rozmnożenia chleba. Ale zanim Pan Jezus zaczął czynić wielkie cuda, był małym chłopczykiem i gdzieś mieszkał. Czy pamiętacie, jak się nazywa miejscowość, o której mówiliśmy w dniu wczorajszym? Kto pamięta, jak się nazywała miejscowość, gdzie żyła Najświętsza Maryja Panna i żył Pan Jezus?
W Nazarecie.
Bardzo dobrze, był to Nazaret. W Nazarecie Najświętszą Maryję Pannę odwiedził Gabriel Archanioł, który zwiastował jej wielką nowinę. Oto stanie się matką samego Boga. A Maryja jako pokorna jego służebnica powiedziała tak: zgadzam się z wolą Pana Boga. I tak mała miejscowość Nazaret stała się wielka przez to, że Bóg sam stał się człowiekiem w tym miejscu i zamieszkał na wiele lat w Nazarecie. A teraz ciekawość, jak wyglądał dom Matki Bożej i jak w tamtych czasach wyglądał Nazaret. Bo gdybyśmy dzisiaj pojechali do Nazaretu, stoją tam piękne kościoły, bazyliki, stoją wielkie wieżowce, piękne budynki. Ale za czasów Pana Jezusa Nazaret był bardzo biedny. Była to bardzo górzysta kraina i gdzie było bardzo wiele jaskiń. Taka jaskinia była ciepła i chroniła przed deszczem, zimnem, więc do każdej jednej jaskini dobudowywano trzy ściany i tak powstawały kolejne domy. I Matka Boża także miała taki niezwykły dom. Pół domu było wybudowane z kamienia i cegły, a druga połowa była w naturalnej skale. I przez wiele lat Pan Jezus żył w takim małym, skromnym domku, gdzie uczył się, pracował, modlił się, poznawał ten świat wraz z Maryją i z jej mężem Józefem. Po wielu wiekach, kiedy już Pana Jezusa nie było na ziemi, kiedy wstąpił do nieba, ludzie zaczęli odwiedzać te miejsca. Oglądano domek Najświętszej Maryi Panny, te biedne, skromne ściany, te malutkie drzwi, które prowadziły do tego domku. Każdy, kto przychodził, od razu padał na kolana. Dlaczego? Bo w tym miejscu wydarzył się największy cud. W tym miejscu Bóg stał się człowiekiem. Wtedy żyła bardzo mądra i święta cesarzowa, cesarzowa Helena. Postanowiła ona Odwiedzić wszystkie święte miejsca związane z Panem Jezusem i w tych miejscach wystawić najpiękniejsze świątynie i kościoły, aby pokazać Bogu, że każdą pamiątkę po Nim nosimy w naszym sercu. I tak powstał piękny kościół na malutkim domku Matki Bożej. Ale niestety znów po paru wiekach przyszli muzułmanie, którzy przejęli wszystkie święte miejsca i zaczęli je niszczyć jedno po drugim. Wtedy nasi żołnierze, o których się uczyliśmy się także w czasie różańca, postanowili to, co się można przenieść z Ziemi Świętej, aby to uratować. I rozebrano wtedy domek Matki Bożej. Trzy ściany, jakie postawił zapewne święty Józef, rozebrano i przewieziono do Loreto. W Ziemi Świętej została tylko ta pieczara, która stanowiła pół domu Matki Bożej, a druga część domu wystawiono w Loreto. Jakbyśmy dzisiaj byli w Loreto, zobaczylibyśmy piękną kaplicę, w której są cegły i kamienie, które pamiętają życie Pana Jezusa i które pamiętają te słowa Matki Bożej, jakie powiedziała ona do Gabriela, że zgadza się z wolą Bożą, niech mi się tak stanie. I tak dzisiaj można powiedzieć, mamy dwa domki Matki Bożej. Jeden znajduje się w Ziemi Świętej, jest to jaskinia, gdzie żyła Najświętsza Maryja Panna, a druga część tego domku znajduje się w Europie, w Loreto. Tą nazwę większość z nas skojarzy. Jest litania loretańska. Właśnie w tym miejscu, gdzie czczono Matkę Bożą, spisywano wszystkie tytuły, jakie Maryja nosi i jakie nadaje jej Kościół, i tymi różnymi tytułami ją chwalono. Tak więc tam powstała litania i od miejscowości Loreto nazwano litanię litanią loretańską. Dobrze. Ciekawe, ile zapamiętaliście z dzisiejszego kazania. Kto mi powie, jak nazywał się anioł, który przybył do Maryi, zwiastując jej wielką nowinę, że stanie się matką samego Pana Boga? Kto pamięta, jak się nazywał ten anioł?
Gabriel.
Bardzo dobrze. A kto mi powie, czy to prawda, że część domku Matki Bożej była wybudowana, a część była jaskinią? To prawda czy kłamstwo? Kto zna odpowiedź na to pytanie?
Prawda.
Bardzo dobrze, jest to prawda. Ciekawostką dla starszych będzie to, że Franciszkanie chcieli, tak jak nasza cesarzowa, aby wszyscy, którzy będą wchodzili po wielu wiekach do świątyni, jak zobaczą domek Matki Bożej, aby padli na kolana. I w drzwiach świątyni wiele osób od razu klękało i oddawali cześć nie ścianom, ale tej wielkiej tajemnicy Bożego Wcielenia. Niestety dzisiaj od tej strony, gdzie wchodzono wprost w tą tajemnicę Bożego Wcielenia, muzułmanie wybudowali nowe domy tak, żeby chrześcijanie nie mogli wchodzić wprost w tajemnicę wcielenia Pana Jezusa. Dziś do świątyni wchodzi się bokiem, nie tak jak planowała Wielka Cesarzowa i Franciszkanie, aby wejść bezpośrednio w tą tajemnicę. Ale wchodzono w tą tajemnicę w niezwykły sposób. Wchodzono na kolanach i nam, kiedy odmawiamy wyznanie wiary w czasie świąt Bożego Narodzenia, przychodzi klęknąć. Wtedy, gdy wspominamy, że Słowo stało się ciałem. To wielka tajemnica naszej wiary, o której czasem zapominamy, a przed którą nie tylko kolana, ale przede wszystkim serce powinno klęknąć przed Bogiem z Jego miłości, bo On, wielki Pan, opuszcza wszystko i staje się tak naprawdę nikim, jednym z wielu, w małym, zapomnianym Betlejem. Trzydzieści lat ukryty, ale te trzydzieści lat to także czas Jego zbawienia i jednego z największych cudów, cudów Bożej miłości. Amen.